Siemaneczko, z tej strony Milek, a dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować różne gry ze sklepu Play płatne za darmo. No to ja mam na przykład GTA San Andreas, no to patrzcie, no to poczekajcie, jak wam to, no to wchodzicie w Chrome, w internet, tak, wpisujecie APK, APTOID, kurde, coś źle wpisałem. Czekajcie. To. O, wtedy klikacie w to pierwsze, Aptoide. Wtedy macie tutaj, klikacie pobierz, nie, ja już dawno mam ściągnięte. Wtedy wam się tutaj pokaże, to zainstaluję i wszystko. No. I ta oto aplikacja, jak w nią już wejdziecie, no i widzicie, już tu jestem. Wpisujecie na przykład, nie wiem, Minecraft. O, to i macie najnowszą wersję, nie? Nie wiem, na przykład jeszcze, o, wam pokażę Grand Theft Auto San Andreas i patrzcie. Teraz klikacie, możecie Vice City i to, nie? Ja mam Vice City, znaczy ja mam San Andreas. No. I tylko wystarczy zainstalować. Zainstaluj. No. Ogólnie tak można fajne gierki ściągnąć. Co jeszcze wam mogę pokazać? Jeszcze jest taka inna apka. Poczekajcie. To jest to samo, ale jak wam ta się nie ściągnie, to tamtą. APK, Appepure. Nie wiem, czy znacie Appepure, ale to jest to samo jak w Aptoide, tak? Macie tutaj, ja to miałem, więc tylko ja wolę Aptoide, nie? To jest wszystko, wszystko to samo, nie? Klikacie pobierz i się wam instaluje tak samo, wchodzicie, wpisujecie, jaką grę chcecie ściągnąć, nie? Jak na przykład zobaczycie, poczekajcie. Tutaj Minecraft. Czekajcie, bo mi się... I to kosztuje 29 zł. Tam możecie za darmo, nie? To jest taka spoko apka. Polecam. No. To ja kończę odcinek.
To ja kończę odcinek i elo. Siemaneczko, z tej strony Milek, a dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować różne gry ze sklepu Play płatne za darmo. No to ja mam na przykład GTA San Andreas, no to patrzcie, no to poczekajcie, jak wam to, no to wchodzicie w Chrome, w internet, tak, wpisujecie APK, APTOID, kurde, coś źle wpisałem, czekajcie, to, o, wtedy klikacie w to pierwsze, Aptoide, wtedy macie tutaj, klikacie pobierz, nie, ja już dawno mam ściągnięte. Wtedy wam się tutaj pokaże, to zainstaluję i wszystko. No. I ta oto aplikacja, jak w nią już wejdziecie, no i widzicie, już tu jestem, wpisujecie na przykład, nie wiem, Minecraft. O, to i macie najnowszą wersję, nie? Nie wiem, na przykład jeszcze, o, wam pokażę Grand Theft Auto San Andreas i patrzcie. Teraz klikacie, możecie Vice City i to, nie? Ja mam Vice City, znaczy ja mam San Andreas. No. I tylko wystarczy zainstalować. Zainstaluj. No. Ogólnie tak można fajne gierki ściągnąć. Co jeszcze wam mogę pokazać? Jeszcze jest taka inna apka. Poczekajcie. To jest to samo, ale jak wam ta się nie ściągnie, to tamtą. A P H A P Pure. Nie wiem, czy znacie AP Pure, ale to jest to samo jak w Aptoide, tak? Macie tutaj, ja to miałem, więc tylko ja wolę Aptoide, nie? To jest wszystko, wszystko to samo, nie? Klikacie pobierz i się wam instaluje tak samo, wchodzicie, wpisujecie, jaką grę chcecie ściągnąć, nie? Jak na przykład zobaczycie, poczekajcie. Tutaj Minecraft. Czekajcie, bo mi się... I to kosztuje 29 zł. Tam możecie za darmo, nie? To jest taka spoko apka. Polecam. No. To ja kończę odcinek. To ja kończę odcinek i elo.